Siedemnaście drużyn, siedemnaście stadionów. A z tego kilka iście ekstra. To jeden z najmłodszych. Pojemność tysiąc sto siedemdziesiąt pięć.
O kurwa, ale gówno jebane.
Polonia Bytom. To jeden z najmłodszych stadionów w pierwszej lidze.
To Nikodem w szkole ma lepszy stadion.
Obiekt mieści obecnie tysiąc sto siedemdziesiąt pięć widzów na wschodniej trybunie o metalowej konstrukcji. W sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym dwudziestym szóstym stadion będzie w trakcie rozbudowy. Trwają prace nad zachodnią trybuną o konstrukcji żelbetowej. Miejsc murawy w Bytomiu. Polonia przeniesie się na Stadion Śląski stu dwudziestu miejsc.
Dobra, gdzie ja teraz muszę iść?
W miesiącach zimowych przeniesie się na Stadion Śląski.
Nie no, ale gówniany stadion, ja pierdolę.
Ogrzewanej murawy w Bytomiu. Miejsce szesnaste.
Ja nie wiem, po chuj w ogóle coś takiego budować, no. Znaczy ja wiem, że stary, stary stadion Polonia Bytom, to to kurwa jakiś, to też jakiś frajer był. Nie no, to masakra. Ten stadion wygląda jak stary stadion Górnika Zabrze, stary. No. Masakra. Stary, dosłownie wygląda jak stadion, jak stadion Ernesta Pola. A to tutaj oni zburzyli to i wybudowali tą kakarakę, kurwa, na tysiąc osób? No autentycznie, stary, klub, w którym ja trenowałem, jak byłem mały. No stary, no patrz na to, no to tu jest lepszy stadion. Czekaj, czy jestem na tym zdjęciu. Nie, o kurwa. No zobacz. I to jest stadion stary, który zbudowali w dwa tysiące, nie wiem, piątym roku. No tu będzie z, nie wiem ile tysięcy. A może ze dwa, trzy. Jest tylko ta trybuna. I tu w środku są ten. No ale jest oświetlone i tak dalej. I ja nie wiem w jakiej tej, w jakiej oni lidze grają.
Będzie w trakcie rozbudowy. Trwają prace nad zachodnią trybuną o konstrukcji żelbetowej. Murawy w Bytość dwa tysiące dziewięćdziesiąt siedem, Znicz Pruszków i Pogoń Grodzisk Mazowiecki.
Co to jest w ogóle?
W ostatnim sezonie był to
Cze, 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 chcesz mi powiedzieć, że tu dwie drużyny grają na tym czymś? Nie wiem, jak to jest, że niektóre kluby, stary, dostają stadiony za sześćset milionów, a niektórzy grają, kurwa, na stadionach, którzy, które, nie wiem, zbudowali sobie w przerwie meczu.
to stadion trzy razy naj. Miał najmniejszą pojemność, najniższą frekwencję w lidze i najdziwniejszy sektor dla kibiców gości.
<laughs>
W obecnym kształcie działa od dwa tysiące szóstego roku, kiedy powstała zadaszona trybuna północna.
Co to kurwa jest?
Obiekt
Co to kurwa jest, stary? Ja mam większy przedpokój, kurwa, niż ta trybuna gości. Matko jedyna.
służy Zniczowi Pruszków, a w sezonie dwa tysiące dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć stadion będzie dzielił także Beniaminek Pogoń Grodzisk Mazowiecki, który na swoim stadionie zagra tylko pierwszy mecz sezonu. Średnia frekwencja w poprzednich rozgrywkach wyniosła na meczach Znicza zaledwie siedemset trzydzieści cztery osoby.
Masakra. Ja myślałem, że Znicz Pruszków to jest jakaś taka drużyna, no może nie ekstraklasowa, ale że taki solidny pierwszoligowy zespół. A tu widzę, kurwa, że nikt na ten, nikt jakby zero niczego. Oni chyba dobrych wychowanków mieli tak overall, nie? Piszcie coś, bo was zabiję.
Miejsce piętnaste. Stadion Chrobrego. Pojemność dwa tysiące osiemset siedemnaście. Chrobry Głogów. Choć stadion w
Dobra, to ja myślałem, że na tą piłkę w pierwszej lidze to ludzie chodzą, ale tutaj nikt na to nie chodzi. Stary, co to jest frekwencja dziewięćset osób?
Głogowie powstał jeszcze przed drugą wojną światową, dziś tylko częściowo przypomina dawny obiekt. Stadion otacza bieżnia lekkoatletyczna, która dystansuje kibiców od boiska. Trybuna
I chcecie mi powiedzieć, chcecie mi powiedzieć, że takie osoby, które grają w takim Chrobry Głogów, zarabiają trzydzieści koła miesięcznie, w takich warunkach żyją?
główna mieści nieco ponad dwa tysiące osiemset widzów, jednak w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwudziestym piątym średnia frekwencja wyniosła zaledwie dziewięćset sześćdziesiąt pięć osób, co daje tylko trzydzieści cztery procent zapełnienia. Wygląda na to, że średnia frekwencja przełożyła się na zdobycz punktową Chrobrego. Miejsce czternaste. Stadion Puszczy. Pojemność dwa tysiące. Puszcza Niepołomice. Sprawdziliśmy.
Dobra, i mamy tak. I tu mamy Puszczę Niepołomice, która grała w Ekstraklasie, zresztą już kilkukrotnie, parę sezonów. Jezu, co to jest, stary? Znaczy, boisko ładne, ładnie utrzymane. Ale wszystko dookoła.
Harry Potter tu nie grał, ale patrząc na wieżę, łatwo pomyśleć o Quidditchu, znanym z powieści J K Rowling. Na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku trwały intensywne prace, by dostosować obiekt do wymogów ekstraklasy. Budowano infrastrukturę dla ekip telewizyjnych czy strefy V I P. Pierwszy mecz domowy po zakończeniu modernizacji rozegrano tu w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Miejsce trzynaste. Stadion Pogoni. Pojemność dwa tysiące dziewięćset jeden. Pogoń Siedlce. Stadion w Siedlcach miał być nowoczesnym, kompleksowym obiektem, ale do dziś powstała tylko jedna z planowanych trybun.
To nie wyszło chyba.
Budowę rozpoczęto w dwa tysiące dziesiątym roku, a pierwszy etap pochłonął dwadzieścia osiem milionów złotych.
Ile?
Docelowo stadion ma pomieścić osiem tysięcy widzów.
Za to?
W sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwudziestym piątym średnia frekwencja wyniosła tysiąc trzysta trzydzieści dwie osoby, co oznacza wykorzystanie trybuny głównej na poziomie czterdziestu sześciu procent.
Miejsce dwunaste. Stadion Kazimierza Sosnkowskiego.
O Jezu!
Pojemność siedem tysięcy sto
A to jest przy Konwiktorskiej ten stadion? Legendarny?
pięćdziesiąt dwa. Polonia Warszawa. Budowa przy Konwiktorskiej rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku i trwała aż trzy lata. Stadion odegrał swoją rolę w historii stolicy. W czasie Powstania Warszawskiego w sierpniu
Stary, ale zobacz też to. Masz tutaj trybunę, masz tutaj, stary, trybunę, która jest po prostu, zapewne nie ma żadnych fundamentów, to jest wylane na, na, na wzgórzu. Nie no, masakra.
tysiąc dziewięćset
Masakra, że tu się ekstraklasę grało. Też jest niesamowite, że to jest w sumie jedna trybuna, tak stricte. Nie wiem.
czterdziestego czwartego roku to właśnie z boiska ruszył tragiczny
Brzydkie to jest wszystko. Takie wypierdziane są te te.
szturm żołnierzy A K na północ miasta. Od lat mówi się o budowie nowego stadionu w tym samym miejscu, ale jak dotąd żadna z koncepcji nie doczekała się realizacji. W sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwudziestym piątym średnia frekwencja na meczach polonistów wyniosła dwa tysiące trzysta dwa widzów, co oznacza zapełnienie stadionu na poziomie trzydziestu trzech procent. Miejsce jedenaste. Stadion Miejski Stal. Pojemność jedenaście tysięcy pięćset czterdzieści siedem. Stal Rzeszów.
Na jednej trybunie? Czemu te wszystkie stadiony mają jedną trybunę?
Stadion przy ulicy Hetmańskiej powstał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku z trybunami ziemnymi wokół boiska.
A nie, dobra, jest jeszcze tu jakiś okręt. Czekajcie, czy tutaj w, w żużel się jeździ, kurwa, jak nie ma piłki nożnej?
W dwa tysiące szóstym roku obiekt przeszedł przebudowę.
<laughs>
Efektem był nowoczesny dwupoziomowy sektor z zadaszeniem chroniącym nie tylko kibiców, ale też tor żużlowy. W sezonie dwa
Ej, faktycznie tu jest żużel.
zadaszeniem chroniącym nie tylko
Nie wiem. Skandal.
kibiców, ale też tor żużlowy. W sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwudziestym piątym średnia frekwencja wyniosła trzy tysiące sześćset siedemdziesiąt trzy widzów, co dało
No to nawet sporo. A jaki klub jest większy pod względem ki- kibicowskich? Resovia czy Stal Rzeszów?
trzydzieści jeden procent zapełnienia. W nowych rozgrywkach stadion będzie dzielony także przez Resovię, która występuje w drugiej lidze, a jej własny obiekt od miesięcy widnieje w naszej comiesięcznej serii Polskie Stadiony w budowie.
Okej.
Miejsce dziesiąte. Stadion Grzegorza Lato. Pojemność siedem tysięcy. Stal Mielec. Pierwszy stadion w tym miejscu powstał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku i mógł pomieścić aż trzydzieści tysięcy widzów, czyli niemal połowę dzisiejszej populacji Mielca.
Ło.
Dziś takich tłumów już niestety nie zobaczymy. Ostatecznie nowy obiekt otwarto w dwa tysiące trzynastym roku. Dziś to kameralny stadion, którego klimat bardziej przypomina pierwszą ligę niż złote czasy Stali. W sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwudziestym piątym średnia frekwencja w Ekstraklasie wyniosła cztery tysiące dziewięćset czterdzieści pięć osób, czyli solidnie, choć daleko od dawnych rekordów.
Miejsce dziewiąte. Stadion Górnika. Pojemność siedem tysięcy pięćset. Górnik Łęczna. Położony przy głównej Alei Łęcznej stadion zyskał swój obecny kształt na początku dwudziestego pierwszego wieku.
A Łęczna to jakaś wiocha czy miasto małe?
Wówczas był to jeden z nowocześniejszych stadionów w kraju. Estetyczny wygląd zapewnia wykończenie w żółtej cegle klin
Totalnie bym nie powiedział, stary, że, że to jest estetyczne. To jest, nawet łuków, kurwa, nie potrafili tu zrobić. Tu jakaś dziwna trybuna. Straszne są te stadiony.
stadionów w kraju. Estetyczny wygląd zapewnia wykończenie w żółtej cegle klinkierowej. Niestety klimat nie przekłada się na frekwencję. W sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwudziestym piątym średnio przychodziło tu tylko tysiąc pięćset osiemdziesiąt sześć widzów, co stanowi nieco ponad dwadzieścia procent pojemności. Nic dziwnego, że klub próbował ratować frekwencję akcją Bilet za pięć złotych dla mieszkańców dwóch powiatów województwa lubelskiego.
Eee, bilet za pięć złotych, była kiedyś taka akcja i ona długo trwała. Jak ja byłem mały, no mogłem chodzić do drugiej, trzeciej klasy w Zabrzu. Eee, też organizowali takie akcje, że bilet za piątkę. Tylko wtedy na Górnik stary chodziło z dwadzieścia tysięcy osób. I to jeszcze był stary, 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 stary stadion. Żebyście zrozumieli, jak to wyglądało, nie? O. O. I to był taki paradoks, bo tutaj, bo tutaj no w sumie to się stało, nie? I tak dalej. I tylko to było w miarę takie jakby nowe czy wipowskie. No to, to za czasów, jak ten stadion tak wyglądał, to pamiętam, że tu przyjeżdżaliśmy, tu była główna brama, tu się wchodziło, były jakieś przebieralnie i szliśmy, i szliśmy tak dookoła tego stadionu, bo po prawej stronie się schodziło na takie żwirowe, chociaż kurwa nawet to nie wiem, czy to żwir był taki kurwa czarny, czarny chamski kurwa y, żużel to był e, i tam trenowaliśmy. Masakra. I tam się trochę potrenowało, to kurwa praktycznie ciuchy były do wyjebania. Weź się na tym wypierdol. No. Widzicie? To nie wiem też, z jakiego okresu to jest. Tam to wspominam, że było bardziej czarne. A potem zbudowali stadion w trzech czwartych. No. Ciekawe, jak on teraz wygląda.
Ciekawe, czy dokończyli już tą tą.
A to dobry czas, by wam podziękować za trzydzieści tysięcy subskrypcji. Ty też
Autentycznie, ja to z bólem serca mówię, bo ja się tam wychowałem, ale w Zabrzu poza tym stadionem, kurwa, to wiesz, to wygląda jakbyś się... Yy... No źle to wygląda. Czyli dwa koła to git w sumie? Nie no, Górnik zawsze miał bardzo wysokie frekwencje. No.
wielką wirtualną trybunę. Dzięki. Miejsce ósme. Stadion Orła Białego.
W Legnicy.
Pojemność sześć tysięcy sto pięćdziesiąt sześć. Miedź Legnica. Legenda głosi, że w wykopach pod boiskiem znalazły się kiedyś trzy poniemieckie czołgi. Jeśli chodzi o rozwój obiektu, przełom przyszedł w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące dziewiątego, kiedy stadion zyskał cztery nowe żelbetowe trybuny. W sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwudziestym piątym Legnicki Stadion zanotował drugie najwyższe procentowe wypełnienie w całej pierwszej lidze.
Czemu oni ich nie łączą, tych stadionów?
Średnia frekwencja wyniosła trzy tysiące siedemset siedem osób, co stanowiło sześćdziesiąt procent dostępnych miejsc.
W Lublinie też powinien być stadion. A co, na motor tyle osób chodzi?
To pokazuje, że polscy kibice dosyć niechętnie uczęszczają na spotkania zaplecza Ekstraklasy. Miejsce siódme. Stadion G K S u. Pojemność piętnaście tysięcy sto pięćdziesiąt.
To też nowy.
G K S Tychy.
Ciekawe, czy ktoś na to chodzi.
Historia budowy nowego stadionu w Tychach przypomniała wiele innych miejskich inwestycji.
O, nikt. Znaczy, no mało.
Były wizualizacje, były zapowiedzi, ale długo brakowało konkretów. Finalnym efektem jest jeden z największych stadionów pierwszej ligi z nowoczesną bryłą. Ciemna blacha dachu, czerwone ściany i mozaika krzesełek idealnie współgrają
Ten... Ten, te logo jest podobne chyba do Zagłębia Sosnowiec, nie? No takie kurwa zbliżone bym powiedział. Dlaczego oni mają flagę Bułgarii tutaj? Nie wiem.
z barwami G K S u Tychy. Jest to jeden z wielu obiektów powstałych w ostatnich dwóch dekadach o pojemności około piętnastu tysięcy miejsc. Przez poziom sportowy arena nigdy nie była wypełniana. Choć więc infrastruktura jest na poziomie ekstraklasy, średnia frekwencja w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwudziestym piątym wyniosła cztery tysiące sto pięć osób, zaledwie dwadzieścia siedem procent pojemności. Apetyty jednak rosną, bo w ostatnim sezonie G K S-owi zabrakło tylko trzech punktów do baraży.
Punktów i chuj.
Miejsce szóste. Itaka Arena. Pojemność jedenaście tysięcy sześćset. Odra Opole. To jeden z najmłodszych stadionów w Polsce. Obiekt
Okej. Wygląda jak paczka z impostu.
powstał w zwartej, jednolitej formie z otaczającymi
Ale tak szczerze ciekawy. Ciekawe, czy dużo trzeba byłoby dołożyć, żeby ten, żeby go zadaszyć całego.
Boisko jednopoziomowymi trybunami, które mieszczą jedenaście tysięcy sześćset widzów i są w pełni zadaszone. Definiującym elementem areny Opole jest przepuszczająca światło biała
Nie no, G-, G K S Katowice to nie, to nie jest, to są stadiony tego, nie?
elewacja. Inauguracja stadionu skończyła się zniszczonymi toaletami i innymi przestrzeniami. Kibice nie byli rozpieszczani przez Odrę również na boisku.
A tu są co, biura, kurwa, czy co? Dziwne to jest.
Biorąc pod uwagę tylko mecze domowe, drużyna znalazła się w strefie spadkowej. Koniec końców Odra Opole wywalczyła utrzymanie, a stadion znalazł się w górnej połowie ligowej stawki w naszym rankingu. Średnia frekwencja w poprzednim sezonie wyniosła trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt trzy widzów, choć Odra większość spotkań rozegrała jeszcze na swoim starym obiekcie.
O, ładny, ej nie, ładnie jak jest pod-, podłączony. No.
Miejsce piąte. ArcelorMittal Park. Pojemność jedenaście tysięcy sześćset.
Co kurwa, ArcelorMittal Park?
Wieczysta Kraków. To jeden z najbardziej imponujących kompleksów sportowych w Polsce.
Ale ładny, no.
Architektonicznie wszystkie obiekty tworzą spójną całość. W sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym dwudziestym szóstym to bez wątpienia najbardziej zapracowany stadion w Polsce. Oprócz Zagłębia i Rakowa Częstochowa w przypadku awansu do Ligi Konferencji grać będzie tu również Wieczysta Kraków. Na wiosnę ma jednak przenieść się na stadion, który otwiera nasze podium. Miejsce czwarte. Stadion Władysława Króla. Pojemność osiemnaście tysięcy dwadzieścia dziewięć. L K S Łódź.
To, że Raków nie ma stadionu, też jest kurwa jakieś nieporozumienie. Wiesz co, bo ja myślę, że pewna niespójność została zachowana w, yy, trzeba to powiedzieć. Na dobrą sprawę w Polsce żadne miasto, żadne miasto nie powinno zbudować żadnemu klubowi stadionu. Czyli ani Górnikowi, ani Ś-, Śląsku Wrocław, ani Lechowi, Legii, kurwa nikomu. Bo stary, na, na... Bo dlaczego? Tylko widzisz, wydarzyła się pewna rzecz. Pierwszą rzeczą było to, wydarzyła się jedna rzecz. Yy, urzędy miasta, żeby sobie zjednać wyborców, yy, no zaczęły coś takiego robić, nie? Na przykład stadionem dla Górnika Zabrze to, yy, to pani prezydent, nie wiem ile kurwa wyborów wygrała, z pięć razy pod rząd? No whatever. Wygrała to wygrała. Yy, też było euro w Polsce, więc jakieś stadiony musieli zmodernizować. I, i teraz dochodzi do takiej głupiej sytuacji, nie? Że wszyscy mają stadiony, bo miasto zbudowało, a są niektóre drużyny, które nie mają stadionu, bo miasto nie zbudowało. A de facto chyba nie ma drużyny w Polsce, którą stać by było, żeby zbudować taki stadion. Jakikolwiek nawet z tych. Nie wiem, może ten stadion Polonii Bytom, co ma tysiąc kibiców, to by jakiś klub sobie z tym poradził.
Ja wiem, że za chwilę fani danych drużyn będą mówić, o, ale płacimy za wynajem. Jakby, stary, nie ma, nie ma kurwa chuja, żeby jakikolwiek, jakakolwiek drużyna skredytowała stadion na trzydzieści lat. Jedyne co się dzieje, to płacą jakieś śrubki względem. Płacą jakieś śrubki, żeby, yy, żeby było, że też dokładają do utrzymania. Na dobrą sprawę, jak masz te stadiony po pięćset, sześćset, trzysta, czterysta milionów, to z tego hajsu nawet nie utrzymujesz tego stadionu, nie? E, więc no. I mnie na przykład też by drażniło to, też by drażniło to, jakbym mieszkał w jakimś mieście, gdzie nie ma chodników, nie ma ulic, nie ma kurwa nic, jest szaro, buro i biednie, a budują po kilka stadionów, nie? Wiesz, to jest kurwa skandal. Że w Łodzi stary dwa stadiony zbudowali, że w Warszawie kilka stadionów budują, zbudowali, że w Chorzowie kurwa drugi stadion budują. I to jest stary, to jest tak proste jak to. Jeśli A C Milan z Interem może kurwa od zawsze grać na tym samym stadionie, to w Polsce też mogą grać na tym samym stadionie, tym bardziej, że za niego nie płacą. No to będzie, o, ale wynajem, ale nie, nie. Nie, nie. No. Majka Szulik była z PiSu chyba, tak? Teraz w Zabrzu w ogóle z tym rządzeniem jest ciekawie. W Zabrzu ogólnie najpierw prezydentem był taki żul, który wygrywał tylko dlatego, że dawał na kościół. Potem był chłop, który został oskarżony za zlecenie morderstwa czy za morderstwo. On chyba jakieś dożywocie czy dwa pięć siedzi. Gołubowicz się chyba nazywał. No i potem przyszła ta Majka Szulik. Ona chyba z P O była stary, a nie z PiSu, ale ja nie wiem. Bo ja już się wyprowadzałem, jak ona zaczęła rządzić. Ja tylko miałem taki feedback, bo moja babcia tam jeszcze mieszkała w Zabrzu, że niby jest super, że się zmienia, że w końcu kurwa coś się zaczyna dziać, no ale w końcu nic się tam nie zaczęło dziać. Odświeżyli tam parę budynków i stadion wybudowali. No i w sumie w dwudziestym trzecim, jak były te wybory, to wygrała jakaś typiara, chyba z P O. Odsunęli tą Majkę Szulik. I z... No ale ostatnio były przedterminowe wybory. Nie wiem jak druga tura, ale w pierwszej to... No, Rupniewska. No. Imo tak jest w P Z N, bo Lech ma stadion, a Warta nie ma i Warta nawet nie dostała pozwolenia, by grać na stadionie Lecha. A to jest jakiś, to jest jakiś skandal, stary, to jest jakiś skandal. Yy... Pewnie, pewnie ktoś ma jakieś tam swoje te, jakieś, ma tam swoje, yy, jakieś swoje argumenty, dlaczego jest tak, a nie inaczej, ale mnie to mierzi na dobrą sprawę.
Z pieniędzy miasta jest budowany stadion, kurwa, za pięćset siedemset baniek i, i ktoś mówi, ale tylko my tu gramy. A ile płacicie rocznie? Nie wiem. Niech nawet by płacili stary dwadzieścia milionów, pomimo że na pewno tyle nie płacą. To jest jedna trzydziesta piąta. Jeszcze ten stadion trzeba utrzymać, no jakby, no ni chuja, no jest to nierentowne. Więc no. Za taki stadion narodowy by zbudowali, nie wiem, tor Formuły jeden w tym kraju. Albo dziesięć różnych torów, żeby sobie ludzie w każdym województwie jeździli. No. To jest jakiś Kamil Żbikowski jest prezydentem Zabrza? Okej. Grają w Grodzisku co, na stadionie Groclinu starego?
Stadion L K S-u to typowo piłkarski obiekt z jednopoziomowymi
Ale mnie też to dziwi. Ja na miejscu takiego L K S-u i Widzewa to wolałbym mieć stary jeden stadion, który miałby, nie wiem, trzydzieści pięć tysięcy pojemności, byłby dopierdolony pod każdym względem i chuj. No, tylko że ten tego nie lubi, a ten ma takiego, a to gdzie budujemy, a to kto gra u kogo. Nie.
trybunami otaczającymi boisko ze wszystkich stron. Trybuny w całości przykrywa membranowy dach z przeszklonymi zakończeniami i wbudowanym oświetleniem L E D.
Mało osób na ten L K S chodzi, lol. Myślałem, że więcej osób chodzi.
Krzesełka w barwach biało-czerwonych układają się na trybunie wschodniej w napis L K S Łódź. Całość mieści osiemnaście tysięcy dwudziestu dziewięciu widzów, co czyni go największym stadionem w Łodzi, choć frekwencyjnie ustępuje obiektowi rywala z zamiedzy, Widzewa.
A jaka drużyna ma więcej kibiców w Łodzi? L K S czy Widzew?
W sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwudziestym piątym średnia liczba widzów wyniosła sześć tysięcy pięćset osiemdziesiąt jeden, co daje trzydzieści sześć procent zapełnienia. Miejsce trzecie. Stadion Henryka Reymana. Pojemność trzydzieści trzy tysiące
Reymana? A to nie jest Reymonta? Reymana, ty. To mi się pojebało w głowie. No właśnie, myślałem, że to jest kurwa na cześć tego, nie? Że to jest na cześć tego pisarza, to chuj. Jakbyś mnie zapytał, to bym powiedział. No.
sto trzydzieści. Wisła Kraków. Nowy stadion Wisły powstawał etapami od dwa tysiące czwartego roku, na miejscu poprzedniego obiektu.
Faktycznie. Lol. A się pojebało.
To już czwarty dom Białej Gwiazdy.
Aha, dobra, już wiem, o co chodzi. Bo ten stadion jest na ulicy Reymonta dwadzieścia w Krakowie, ale jest y, imienia Henryka Reymana. O kurwa, jaki plot twist intelektualny się tu wydarzył. O cię chuj. O ja pierdolę. Ty, jaki plot twist się tu wydarzył. Dobra. No dobra, przeczytałem na Wikipedii, że ten stadion pięćset czterdzieści milionów kosztował. No i kurwa, z której strony? Stary, coś za pół miliarda, kurwa? I to jeszcze go budują drugi. No, ale jak, jak stać, to stać.
Na nowy stadion, ale to wydarzy się dopiero za kilka lat, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem. Czy w tym mieście powinny znajdować się dwa nowoczesne stadiony? Mieszkańcy i fani są podzieleni. W poprzednim sezonie na Stadionie Śląskim meldowało się średnio trzynaście tysięcy trzydziestu siedmiu kibiców, co pokazuje, że nowy obiekt o pojemności około piętnastu tysięcy kibiców mógłby okazać się dla ruchu nieco za ciasny, biorąc pod uwagę potencjalny powrót do elity. Miejsce pierwsze. Tarczyński Arena. Pojemność
Śmieszne jest to, że, że ten stadion jest brudny, kurwa, on miał być biały, nie? I tu ileś baniek włożyli w to, że miała być samoczyszcząca się, kurwa, ta powłoka na tym stadionie. No nie jest jak coś.
czterdzieści dwa
On jest, kurwa, tak niesamowicie brudny, ten stadion.
tysiące siedemset siedemdziesiąt jeden. Śląsk Wrocław. Finał Pucharu z ramienia UEFA na praktycznie drugoligowym stadionie? To pierwsza taka sytuacja w dwudziestym pierwszym wieku. Stadion we Wrocławiu z pewnością nie pasuje do pierwszej ligi, a rok temu
Nie, nie wiem, czy te takie te krzesełka były, ale one wyglądają, jakby trochę wypłowiały. Bez koloru by były.
nikt by nie przewidział takiego obrotu spraw. Jest to największy w Europie obiekt o jednopoziomowych trybunach, a uzyskanie tego efektu kosztowało ponad dziewięćset milionów złotych.
<laughs>
Stadion ten mógłby organizować nawet mecze Mistrzostw Świata. W Ekstraklasie na domowe mecze Śląska przychodziło średnio osiemnaście tysięcy osiemset dwadzieścia pięć osób, co dało trzeci wynik w lidze, ale wypełnienie na poziomie czterdziestu czterech procent. W pierwszej lidze będzie ciężko o tak wysoką frekwencję i wydaje się, że sukcesem będzie przekroczenie średniej dziesięciu tysięcy kibiców na mecz. Czy w Chorzowie powinien powstać drugi nowoczesny stadion?
Ja ogólnie myślę, że najładniejszym stadionem w Polsce jest stadion Lechii.